Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Wiedźmin. No i cóż, tak, w poprzednim odcinku pogadaliśmy troszkę z Wielebnym, w ogóle trafiliśmy do Podgrodzia, tak nawiasem mówiąc. Wioski pod Wyzimą, w której mieszkają szaleńcy. Tak. Dobra, ale w każdym razie wioska owa ma problemy z istotą zwaną bestią i zgodziliśmy się pomóc im w zamian za informacje. Tylko że musimy, no cóż, najpierw załatwić parę spraw. Po pierwsze musimy zdobyć zaufanie mieszkańców, konkretniej tych najważniejszych mieszkańców. <clears throat> Tak więc chyba w tym właśnie odcinku się tym zajmiemy. Pójdziemy teraz do Harema, który jest tutaj. Tu. I weźmiemy od niego questa i pójdziemy również do Mikula. I od niego też weźmiemy questa. I zrobimy te dwa questy w tym odcinku. W następnym załatwię sprawę z kapliczkami oraz z Odem. Najprawdopodobniej, zaś później zajmiemy się trochę <clears throat> zadaniami pobocznymi. Tam będę już wypełniał wszystkie zlecenia po kolei i oddawał questy. W sumie to ta część zleceń się sama zrobi. I no cóż, mamy właśnie jeden z questów pobocznych. Ha! Chodźmy. Witaj, Zoltan.
Czego chcecie od tego krasnoluda?
To nie ludź, brodę mu ogolimy.
O, mówisz? Będzie dla was lepiej, jeśli grzecznie odejdziecie.
Będzie dla was lepiej, jeśli grzecznie odejdziecie.
A, miłośnik nie ludzi, co?
Schowaj broń, chłystku, i przestań machać łapami, bo ci je utnę.
Hardy się znalazł. Dobra, chłopaki, na niego ubić to dziwadło.
Sami tego chcieliście.
O, błąd, błąd, panowie, duży błąd. <laughs> Bardzo duży błąd. <laughs> Ja, ale powiem wam, że bardzo podobają mi się teksty Geralta, zarówno w tej części, jak i w dwójce. Zawsze jego odpowiedzi są ciekawe. <laughs> Dobra. Jak tam, Zoltan?
Dziękuję, że mnie od tych obwiesiów ocaliłeś. Zaraz, zaraz. Geralt? To ty? Tfu, na psa urok.
Coś się stało?
Nie wyglądasz najlepiej. Mam nadzieję, że ci nic nie zrobili.
Cały Wiedźmin. Umarł, wrócił do żywych. 5 lat nikt go nie widział, a teraz pyta, czy coś się stało.
Kim jesteś?
Gorzałki się opiłeś. Jestem Zoltan Chivay, twój kumpel. Opowiadaj, co się z tobą działo. Dlaczego się nie odzywałeś, co z...
Powiedzmy, że nie bardzo mogę się wytłumaczyć.
Przed Zoltanem Chivajem nie musisz się z niczego tłumaczyć. Cieszę się, że cię widzę. Chociaż miło by było wyjaśnić parę spraw.
Nie rozumiesz. Straciłem pamięć. Pamiętam kilka ostatnich tygodni.
Wiesz co, Geralt, napijmy się piwa i pogadajmy jak za dawnych czasów.
<laughs> No cóż, powiem wam, że bardzo lubię Zoltana. Zarówno w grze, jak i w książce. Dobra, wyglądasz, jakby coś cię gryzło.
Wyglądasz, jakby coś cię gryzło.
Gryzie mnie jedna paskudna sprawa. Jakiś czas temu mój przyjaciel wybrał się do tej wiochy i miał się stawić na spotkanie, a się nie stawił.
I myślisz, że coś mu się stało.
Mam nadzieję, że nie, ale nie zdziwiłbym się, gdyby wpakował się w kłopoty. Niedawno przyłączył się do wiewiórek i zajmował się handlem z hawekarami.
Kim są wiewiórki i hawekarze?
Wiewiórki to nie ludzie, którym się wydaje, że strzelając do ludzi z gęstych krzaków wywalczą sobie wolność i równe prawa. A hawekarzy to kupcy, którzy sprzedają im broń za ciężkie pieniądze.
Pojmuję.
Nie jestem tu mile widziany. Słyszałem już oskarżenia o to, że to nie ludzie sprowadzili zarazę, bestie i krosty na życie wielebnego. Dlatego nie mogę go sam poszukać.
Będę miał oczy szeroko otwarte. Powiem ci, jeśli znajdę jakiś trop.
Dzięki, Geralt, druhu.
No dobra, co u ciebie słychać?
Co u ciebie słychać?
Znasz mnie i moje naiwne podejście do życia. Mam nadzieję rozkręcić w Wyzimie mały interesik. Handel dobrami z Mahakamu, nic więcej. Poza tym Breckenrixowie naciskali, rozumiesz?
Tak. Breckenrixowie? Kto to?
Breckenrixowie? Kto to?
Eudora Breckenrix moją małżonką niebawem zostanie. Długo już rozmawiamy. Problem w tym, że mój przyszły teść kładzie duży nacisk na dobra materialne.
Bardzo długo.
Kopalnia Wspólna Sprawa, w której po wojnie pracowałem, okazała się totalną klapą. Takie kurwa czasy.
Dobra, teraz zobaczyłem tą drugą
Co u ciebie słychać?
Znasz mnie.
opcję dialogową. <laughs>
To zyskowne?
Mam nadzieję. Jak wiesz, pewne inwestycje poczyniłem jeszcze podczas wojny. Ale jak to mówią, pieniądz musi być w ruchu.
Zdaje się, że masz do tego łeb.
Geralt?
A co do jeszcze do tej jego narzeczonej, to z tego co pamiętam, oni są zaręczeni od 5 lat właśnie. Bo byli już zaręczeni, kiedy książka się zakończyła. Dobra. Zoltan, wyjaśnij mi dokładniej, kim są te wiewiórki.
Zoltan, wyjaśnij mi dokładniej, kim są te wiewiórki.
Dostaję wiadomość na Facebooku.
Smarkacze nieludzcy. Legend romantycznych się nasłuchali i do walki się rwą. O wolność i ideały. W czasie wojny z Nilfgaardem wykorzystywał ich Emhyr, by zamęt szerzyli w królestwach. Teraz nie wiem, kto za tym wszystkim stoi.
Ciekawe. <clears throat> Jeszcze jest opcja, że sami się rwą tak do walki. <clears throat> O, Zoltan, muszę lecieć, pogadamy później.
Zoltan, muszę już lecieć. Pogadamy później.
No i pogadam się jeszcze z Zoltanem. Tak jak mówiłem, bardzo go lubię. Dobra, przeszukam szczątki i mamy tutaj kości. Dobra. Raz. Dwa, mamy poziom też. Cudownie. I cóż, tutaj jest dom Harema. Tak więc wejdziemy sobie tu teraz. Tu tak, dobra. Save. I też muszę założyć ten pierścień od wielebnego. Założyć mówię. No. Ok. I pogadajmy z nim. Witaj, Harem.
Powitać, powitać zacnego pana.
Kim jesteś?
Haren Brogg, handlarz, pośrednik do usług jaśnie pana. Co sprowadza do mnie Wiedźmina?
A co masz do zaoferowania?
Oczywiście przysyła cię wielebny.
Oczywiście.
Oczywiście.
Jakoś ci nie wierzę. Symbol wiecznego ognia. Musiałeś dostać go od wielebnego.
Przysłał mnie wielebny, ponoć potrzebujesz pomocy Wiedźmina.
Przysłał mnie wielebny. Ponoć potrzebujesz pomocy Wiedźmina.
Nocą z rzeki umarli wyłażą. Upiornym zimnem od wody ciągniasz, ciarki przechodzą. Pomóżcie, panie, a złota nie pożałuję.
Pomogę ci, ale za informację o salamandrze oraz 100 orenów. Wiesz, mam swoje koszta.
Pomogę ci, ale za informacje o salamandrze oraz 100 orenów. Wiesz, mam swoje koszta.
Słyszałem plotki, że szukasz salamandry, a to oznacza, że szukasz guza. Ale co mi tam, umowa stoi. Przeklęte umarlaki, nie dość, że mi ludzi straszą, to jeszcze skrzynie z towarami niszczą. A to bardzo cenny ładunek dla specjalnego klienta.
Gdzie mam szukać tych utopców?
Gdzie mam szukać tych utopców?
Jak to gdzie? Nad brzegiem rzeki. Wyłażą z wody po zmierzchu.
No tak.
Wiedźminie?
Znalazłem takie kości, wyglądają na krasnoludzkie, o to się później go zapytamy. Czym handlujesz?
Czym handlujesz?
Wszystkim po prawdzie, ale ciężkie teraz czasy, więc wybór mały.
Pokaż, co tam masz.
Klient nasz pan.
I tak. Raczej nic od ciebie nie kupimy. Nie mamy pieniędzy nawet za dużo. Niebieski meteoryt. Nie, nie jest mi potrzebny, bo meteoryty <clears throat> ogólnie są potrzebne do wykonania miecza. Z trzech kawałków się wykonuje miecz. Zresztą to jest dokładny opis. Tylko że ja chcę zrobić z czerwonego meteorytu. Tak więc to sobie oleję na razie. Ale tak, sprzedam ci siekierę. Niepotrzebna mi. Sprzedam ci sztylet. I coś jeszcze? Raczej nic. No dobra, to tyle. Jeszcze chciałbym ci opitolić dom. Przeciw nieludziom. Pamflet opisuje wielki spisek nieludzi oraz ich knowanie na przestrzeni dziejów. Zawiera wiele kłamstw, ale dostarcza informacji o starszych rasach. Oho, dobra, co tu mamy? Gęsi smalec. Coś jeszcze? Kredens. Sok malinowy. Okej. I krowie mleko. Świetnie. Tyle? Chyba tyle. Jeszcze może zobaczymy ten pamflet. Dobra, tego nie będę czytał na głos. Przelecę to sobie szybko. No i wy też możecie przeczytać w tym czasie. <clears throat> O. Boże, to jest tak głupie po prostu.
Ogólnie prawda jest taka, że ci, którzy mieszkają w miastach i ogólnie nie walczą z ludźmi, są wyszydzani przez jednych i przez drugich, bo ludzie uważają ich za szpiegów, zaś elfy i krasnoludy z komand wiewiórczych uważają ich za zdrajców. Czyli mają ogólnie przejebane. Dobra. <clears throat> Harem.
Symbol wiecznego
Tak, słyszałem. Chcę się przespać. <clears throat> Bo mam level i tak. Na początek chciałbym sobie tutaj rozwinąć może siłę na drugi poziom. Podobnie zręczność i podobnie wytrzymałość. No, czemu nie? Porówno. Dobra. I śpimy do... Myślę, że do północy. Będzie dobrze? <clears throat> Prześpimy się i polecimy wytępić utopce. To jest tu blisko zaraz. Nie ma za dużo latania. Gdzie harem? Dobra. Wychodzimy. Ogólnie też ten odcinek będzie troszeczkę krótszy, ponieważ nagrywam go w ten dzień prawdopodobnie, w którym go użycie, czyli w czwartek rano. I chcę mieć czas go jeszcze przesłać, tak więc nie może się za bardzo wydłużyć. I mam utopca. No. Chodź mały. <laughs> Oj, utopców spotkamy masę w tej grze. Znaczy potem będą jeszcze topielce, w sumie większe utopce. <clears throat> Zwłaszcza na bagnach będzie ich masa. <laughs> Ale to dopiero w drugim akcie. To zobaczycie jeszcze. Ogólnie to naprawdę denerwują mnie te komentarze. Ej, czemu to nagrywasz? Czemu nagrałeś Wiedźmina? Bo Ragnarok przed chwilą nagrał i po cholery ty nagrywasz. Ludzie, po pierwsze. <clears throat> To, że Ragnarok dopiero co nagrywał, naprawdę mi mało obchodzi, ponieważ ja chcę przejść tą grę i nagrać ją na swój kanał. Tak więc to nie ma nic do rzeczy. Do tego, no cóż, wiem, że mniej osób będzie oglądać, ale tak naprawdę to mnie cieszy, <laughs> jak oglądają nawet 5 osób, jakby oglądały 5 osób. Motam. Ale tak naprawdę będę się cieszył, nawet jak będą tą serię oglądało może z 5 osób. <clears throat> A widziałem, że ogląda więcej, ponieważ jak dotąd odcinki drugi i trzeci mają tam po 50 parę wyświetleń, tak więc jest znośnie, jak dla mnie. I dodatkowo
Kedmil Hafkaren.
Witajcie.
Nen Duanes Vadgern. Nie damy się zastraszyć, Wiedźminie. Haren Brogg umówił się tu z nami. Mieliśmy handlować. Obiecał hawekarską specjalność.
Spokojnie, Haren nic o was nie mówił. Polowałem na utopce.
Wardel Nen. Wprawdzie nie jesteś Ensid, ale nie jesteś też plugawym Duan. Nie jesteś naszym wrogiem. Pozwól nam zabrać broń i rozstańmy się w zgodzie.
Towary należą do Harena. Przykro mi, Ensid, ale nie pozwolę wam dotknąć tych skrzyń.
Posłuchaj mnie uważnie, Vadgern. Jesteśmy częścią 20-osobowego komanda. Nasi bracia są chorzy i głodni. W tych skrzyniach jest jedzenie, lekarstwa i broń. Nie możemy sobie pozwolić na codzienne wycieczki pod mury Wyzimy.
Domyślam się, do czego zmierzasz.
Dobrze się domyślasz. My nie mamy wyboru, ale ty masz.
Dobra, słuchajcie, skończę jeszcze swoją wypowiedź i dopiero się nim zajmę. <clears throat> Wiem, że Ragnarok nagrywał, wiem, że teraz mniej osób nagrywa, znaczy <laughs> mniej osób będzie oglądało u mnie tą serię, jednakże ja podejmuję inne decyzje będę podejmował inne decyzje od Ragnaroka. Gra będzie wyglądała leciutko inaczej, tak więc myślę, że mimo to niektóre osoby będą zainteresowane tą serią, ponieważ, no cóż, mi na przykład nie podobały się niektóre decyzje Ragnaroka. Wiem, że on grał po prostu inaczej niż ostatnio, częściowo, żeby sobie zobaczyć, jak wygląda druga ścieżka. Jednak ja tu będę podejmował decyzje zgodne z tym, co myślę. No i cóż. I mamy teraz wybór w sumie. Możemy mu oddać towary i nie pozwolić zabrać towarów. I cóż, słuchajcie. Ja im nie pozwolę zabrać towarów, ponieważ, no cóż, Harem nic nie mówi o tym. Równie dobrze mogą kraść te towary. Aha, no cóż. No, ukraść nie pozwolimy. Tak więc pracujemy dla Harema, i oni muszą poszukać hawekarskiej specjalności gdzie indziej.
Pracuję dla Harena. Będziecie musieli poszukać hawekarskiej specjalności gdzie indziej.
Chyba nie chcesz umierać za chciwego Duan. Przecież nie jesteś jednym z nich.
To nie ma znaczenia.
To nie ma znaczenia. Nie ruszycie skrzyń.
Zabijemy ciebie, a później Harena. To będzie lekcja dla innych zdrajców. Sparle! Nienawidzę was, Duan!
Okej. Dobra. Tak. Najpierw łucznicy, szybko. No, Geralt.
Zajmiemy się najpierw strzelcami, bo oni mnie irytują zawsze. A nie pamiętam, czy wykupiłem już sobie zdolność odbijania strzał i brakuje mi jednego łucznika. Nie, jest. O, tak, ogólnie <laughs> nagrywam ten moment przynajmniej już drugi raz, ponieważ mi się gra wysypała. Nie, mam jakieś problemy teraz z tą grą. Nie wiem czemu w sumie. Coś mi się dzieje. I się wysypuje. Nie było tego wcześniej. Nie wiem, o co chodzi. Dobra. Szczątki. O, jest kurczę ziele. Nieznana roślina, kolejne szczątki. Okej, i to chyba wszystko. Jeszcze jedne szczątki. To utopiec akurat był. I tu, i tu, i tu. No i tyle. Dobra, w takim razie lecimy teraz do Mikula, który jest przy tej bramie tutaj, do Wyzimy. I dowiemy się, jak jemu możemy pomóc. W sumie moglibyśmy wrócić teraz do Harema i oddać mu questa, jednakże no cóż, nie ma sensu się teraz wracać. Wolę obiec questy wszystkie, a potem je pooddawać, <clears throat> niż tak się miotać tutaj we wte. O, w ogóle mam nadzieję, że widzicie coś, ponieważ troszkę ciemno jest. Tak teraz pomyślałem, a jednak YouTube może trochę przyciemnić zawsze obraz. Dobra, zobaczę później, jak to będzie wyglądało. Ewentualnie później będę na nagraniach rozjaśniał, jak jest noc. Mikul.
Stać! Czego?
Jak to czego? Chcę wejść do miasta.
Nie można do miasta. Jest ta, no, kwarantanna.
Długo jeszcze będzie ta kwarantanna obowiązywać?
Dowódca wie, ja pojęcia nie mam.
A dowódca pewnie w środku siedzi. Kwarantanna obowiązuje wszystkich bez wyjątku?
Nie wiem.
Wpuszczasz kogoś?
Jak glejt pokaże, to wpuszczamy.
Rozumiem. Pogadajmy chwilę.
Wielebny wie, że tu jesteś?
Boże święty, nienawidzę tego miejsca. Podchodzimy do człowieka, rozmawiamy, mówię, pogadajmy chwilę. A wielebny wie, że tu jesteś? Co? Oczywiście.
Oczywiście.
Nie wierzę. A masz jakiś znak od niego?
Mam.
Wielebny mówił, znak ognia czcić. Znaczy ty od wielebnego.
Naprawdę! Uff, dobra. Wielebny mówił, że mogę ci w czymś pomóc.
Wielebny mówił, że mogę ci w czymś pomóc.
O, bo ja, panie, martwiejców mam się pozbyć.
Martwiejców?
Ano, pan komendant kazali iść do krypty. Tam dalej kawałek drogą. A ja żem nigdy w życiu nie walczył. Boję się.
Martwiejce, powiadasz.
Proszę, panie.
Czy ty wiesz, że noszenie broni, której nie potrafisz użyć, jest oznaką totalnej głupoty? Okej, pomożemy mu. <clears throat> Jestem Wiedźminem, zlikwiduję martwiaki, a ty w zamian zapłacisz mi 200 orenów i powiesz wielebnemu, że ci pomogłem.
Jestem Wiedźminem. Zlikwiduję martwiaki, a ty w zamian zapłacisz mi 200 orenów i powiesz wielebnemu, że ci pomogłem.
Dobrze, panie. Ja powiem, co wiem, ale niedużo tego będzie. A bogaty to ja też nie jestem. Ale dobrze, byle martwiejce ubić.
Bywaj.
Dobra, ale chcę jeszcze z nim pogadać.
Wielebny mówił, znak ognia czcić.
Tak, tak. Gdzie mam szukać tych guli?
Gdzie mam szukać tych guli?
Niedaleko karczmy zbocze jest, a w zboczu wejście.
Bywaj.
Okej. Coś jeszcze? Cholera, nienawidzę tego, jak tak mi wyłącza rozmowę.
Wielebny mówił, znak...
Gdzie dostanę glejt?
Gdzie dostanę glejt?
Zakon płonącej róży ma glejty. Wieczny łogień pomaga w walce z zarazą.
Nie widziałem tu żadnego zakonnika. Może wielebny będzie coś wiedział na ten temat.
On dużo wie, nie zaszkodzi spytać.
Bywaj.
Jakie macie problemy w okolicy?
Jakie macie problemy w okolicy?
No ta kartiona, czy jak tam, choróbsko ludzi zabija. I potwory też mamy.
Potwory? A jakie, jeśli można zapytać?
No, wilcy są u nas, oj, dużo ich. Są te, no, martwiejce i są też elfy i koboldy są.
Wilcy, powiadasz.
Oj, siła ich, panie! I kundli jakich zdziczałych. Dawniej żem w nie kamieniami ku uciesze ciskał, ale się teraz boję.
Ta.
No.
No, dobra, idziemy stąd. Mam go dosyć, <laughs> mam dosyć całej tej wioski.
Bywaj.
Boże, naprawdę, pierwszego aktu tak nienawidzę w tej grze. Taka chora, porąbana wioska. Okej, chodźmy. Save. Będę zapisywał często grę, bo mi się wysypuje. I mamy Bergesta. Okej. Ogólnie to rozkładanie się, takie błyskawiczne ciało jest przerażające. No, pij go.
Już? <laughs> Okej. Pięknie. <clears throat> Jaskółcze ziele zbierzemy sobie też. I kolejne ziele. I kolejne. Dobra. Idziemy do krypty. Krypta jest niedaleko tutaj. Przyjdziemy się. Załatwimy ją i tak w ogóle, czy ja mam kota już? Czy mam kota? Koteła. Puszczyk, jaskółka, nieznany eliksir, biała mewa, nieznany eliksir. To jest chyba kot. A ja go nie znam. Recepty. Nie, znam kota. Okej. <clears throat> To koło krypty usiądziemy sobie przy ognisku i zobaczę, czy mogę kota wykonać, bo się przyda w krypcie. Zwłaszcza dla was. Jeszcze ja mogę. Zawsze ja mógłbym grać na ten. <clears throat> Po ciemku jednakże. Wy byście nic z tego nie widzieli i nie byłoby to zbyt ciekawe do oglądania. Bargesty się pojawią? Tak, dobra. Olejemy je. Lecimy do... Dobra, nie olejecie. <laughs> Wybacz. Tutaj mamy też kapliczkę, jednakże jak mówię, ja ją załatwię później. Teraz chcę się zająć tym w ogóle jak z czasem. Jak z czasem. 26 minut. O... No i mam dylemat. Dobra, słuchajcie. Tak, w tym miejscu zakończę ten odcinek. No może za chwilę dojdziemy do krypty. Ponieważ, no cóż, jak mówię, nie chcę, żeby odcinek się przedłużył. Z uwagi na to, że chcę go dzisiaj jeszcze przesłać. A mój net nie jest za dobry. <clears throat> Niestety. I Barghest. Dzień dobry. Uff, tyle? Tyle. Dobra. I mam ognisko. <clears throat> Tak więc kimniemy się przy nim. I poziom już mam? Nie, nie miałem żadnego poziomu, ale chcę sobie wykonać kota, którego nie mogę. Mogę zobaczyć, co potrzebuję do tego.
Czy jak sobie białą mewę wykonam, to da mi to coś? Nie, nie mogę kota wykonać. Dej! <laughs> Kurczę, dobra. Kimnijmy się do następnego zmierzchu. W takim razie. Kurczę, pomyślę, jak to zrobię. No cóż, dobra, nieważne. W każdym razie w tym miejscu zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. I zapraszam do kolejnych. Cześć!